Jeśli chcesz wiedzieć, jak odtwarzać Spotify na różnych urządzeniach jednocześnie, jesteś we właściwym miejscu. Kroki są dość proste, ale upewnij się, że obejrzysz ten film do końca, aby nie popełnić żadnych błędów. Polub i zasubskrybuj mój kanał, to jest dla mnie najlepsze wsparcie. Więc jesteśmy na naszym Spotify, a aby udostępnić jedną piosenkę na różnych urządzeniach, wystarczy otworzyć ją w ten sposób. Otwórz duże informacje, jak baner, nazwa, um, teksty piosenek i tak dalej, a tutaj musimy kliknąć tę ikonę w lewym dolnym rogu z belką dźwięku oraz monitorem i przejdziemy na tę stronę. Potem kliknij na rozpocznij zdalną sesję grupową i kliknij na następny uch element, więc przejdziemy na tę stronę, gdzie musisz kliknąć na zaproś znajomych. Możemy zaprosić do siedmiu znajomych. Gdy dołączą do Twojej grupy, możesz wspólnie odtwarzać muzykę i podcasty. Musimy kliknąć na zaproś znajomych i polecam skopiowanie linku, ale możesz go również wysłać przez WhatsApp, wiadomości takie jak Messenger, Facebook i inne. Ale najłatwiejszym sposobem dla mnie jest udostępnienie linku. Więc potem wejdę do tej grupy, gdzie jak widzisz możesz włączyć różne piosenki i będą one odtwarzane na różnych urządzeniach jednocześnie. Myślę, że to całkiem fajne i ta funkcja jest naprawdę dobra i uważam, że Spotify powinno to rozwinąć. Mam nadzieję, że ten film Ci pomógł. Zostaw lajka, zasubskrybuj i do widzenia, chłopaki.